Cześć wszystkim. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam pokazać, jak zrobić prawidłowe podłączenie zaworu upustowego w dieslu, aby Wam działało tak jak należy. Zrobimy taki mały tutorial, także zaczynamy. Montujemy nasz zawór upustowy, naszego blowa na dolocie powietrza. Pamiętajmy o tym, że wszystko musi być bardzo szczelne. Wszystkie obejmy zaciskowe muszą być bardzo mocno ściśnięte. Na przewodzie pompa wakuum montujemy trójnik, który podłączamy do elektrozaworu. Elektrozawór nasz podłączamy plusem do plusa takiego w samochodzie, który po przekręceniu kluczyka w stacyjce po prostu ginie. Ja wykorzystałem bezpiecznik od wentylatorów. Natomiast minus prowadzimy do wnętrza samochodu. Za naszym elektrozaworem na wężu montujemy ostatni trójnik, w którym wkręcamy śrubkę. Ma ona na celu rozszczelnienie tego układu, aby za każdym razem stworzyć nowe podciśnienie, aby blow off prawidłowo działał. W przypadku jego braku może nam blow off nie działać, zawór po prostu będzie cały czas otwarty lub się nie domknie. Musimy połączyć masę z naszym wyłącznikiem krańcowym. Drugi przewód z wyłącznika krańcowego prowadzimy do minusa na naszym elektrozaworze. Montujemy nasz wyłącznik w taki sposób, że gdy naciskamy pedał gazu, prąd nie przepływa, a gdy jest w pozycji zero, przepływa. Jeżeli tym materiałem choć trochę Wam pomogłem, dajcie łapkę w górę i do zobaczenia do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.